Cześć, tu Piotr. Nauczyciel, nurek, krwiodawca, ogrodnik, a od piątku finalista stypendium Santi. Woohoo!
Jestem Milana. Jestem zakochana w podwodnym świecie i chcę zarazić tą miłością przynajmniej sto osób, żeby zostali nurkami i też o niego dbali.
Jestem w finale stypendium Santi! Hurra! Hurra!
Aspirujący nurek techniczny to ja. Zawzięta, z pasją, gotowa na więcej. Do zobaczenia w Deepspocie.
Cześć, ja mam na imię Mateusz i zostałem finalistą stypendium Santi. Jestem ogromnie szczęśliwy, że udało mi się dojść do tego etapu i cóż, nie mogę doczekać się wielkiego finału, który odbędzie się już w najbliższą sobotę w Deepspot Polska.
Ja, Julia, dostałam się na finału. Dziękuję Wam bardzo, Santi, za taką szansę. Jestem bardzo podekscytowana. Widzimy się trzydziestego pierwszego. Mam nadzieję, że super spędzimy ten dzień. Hashtag rekiniara.
To znowu Marceli. Ktoś mądry kiedyś powiedział, że marzenia są na wyciągnięcie ręki, tylko czasem trzeba im trochę pomóc. W związku z tym bardzo się cieszę, że mogę zostać jednym z finalistów do stypendium Santi.
Dostałam się do ostatniego etapu. Dziękuję, Santi. Do zobaczenia na Deepspocie.
Cześć, z tej strony Alan. Cieszę się ogromnie, że udało mi się zakwalifikować do pierwszej dwunastki osób w programie Stypendium Santi. To dla mnie jest wielkie wyróżnienie i motywacja do dalszego rozwoju. Trzymam kciuki za pozostałych finalistów.
Shorty, shorty! Zmiana planów na weekend, dostałam się do finału!
Gratuluję finalistom, do zobaczenia w Deepspocie.
Cześć, jestem Jerzy, finalista Stypendium Santi. siedem dni, żeby dotrzeć do Deepspot. Może zdążę.